Siema, dzisiaj pokażę wam moje rekordy w D S J cztery. Tutaj Planica z belki siedemnastej. Skoczyłem sobie Andreasem Wellingerem. Tak. dwieście trzydzieści dwa, no i osiemdziesiąt tam trzy centymetry. Dobra, obejrzymy powtórkę, trochę ją skomentuję. Zobaczcie. Normalnie bardzo dobry wiatr miałem. Bardzo korzystny. D-, dwa, ponad dwa na sekundę. Pod narty. No i zobaczcie, jak dobrze wyszedłem z progu. No, widać tutaj jednak tą wysokość, którą nałapałem dzięki temu. No i ten wiatr, który cały czas pod narty mi wieje, umożliwia mi bardzo dalekie skakanie. Yy, no i dobrze, to lecimy. Tutaj już sto czterdziesty, sto pięćdziesiąty metr, za chwilę będzie punkt konstrukcyjny, sto osiemdziesiąt pięć metrów, jest już. I zobaczcie, miałem bardzo dużą wysokość i udało mi się naprawdę dobrze skoczyć. No na dwie nogi, bo już tutaj było powoli wypłaszczenie, ale myślę, że skok był jak najbardziej udany. Pokażę wam jeszcze raz go, troszeczkę w szybszym tempie. Tutaj bardzo dobre, bardzo dobre wyjście z progu, prawda? Ta sylwetka, którą ustawiałem, i lądowanie. No, to byłoby na tyle. Następny rekord w Bad Mitterndorf. Zapraszam do oglądania.